Siemano, 14. dzień ważenia się. Niedziela, hałas w domu, ja się ważę. 66,5, o 0,1 więcej niż wczoraj, ale nic się nie stało, jest gituwa, siema, do płoty.
Siema, siema, słuchajcie, na szybko was witam, bo lecę z treningiem, jest późna godzina, ale nie mogę lecieć w kulki, robimy trening, jest niedziela. Który dzień? Kurde, gówno mnie to obchodzi, chyba jest 13. Dobra, 14, 13, nieważne, lecimy dalej, robię brzuch, potem robię rowerek, brzuch wam cały wrzucę, jakoś ustawię tutaj, tak ostatnio chyba ustawię na krześle i tak dalej, ale rowerek wam wrzucę w końcowy wynik, bo rowerek będę chciał robić dłuższy, a jak będę wam miał nagrywać rowerek, to będę się nudził, a chcę odpalić streamka na Twitchu kogoś, więc kurde, dobra, Galinaos odpalę, wchodźcie na jego kanał na Twitchu, bardzo spoko gościu, dla rozrywki, fajnie pooglądać, więc dobra, lecimy, lecimy. No ludzie, słuchajcie, żeby nie było jeszcze, piłeczka, sorry, dzisiaj ten vlog wejdzie i po tym vlogu kolejny film będzie z gry, ale jeszcze kolejny już nagram normalnie na temat rolowania, z tym też i dorzucę jeszcze gumy oporowe, wyjaśnię i tak dalej, ćwiczenia jakieś pokażę wam, co można zrobić ciekawego, bo dzisiaj nie mogę, miałem weekend tak zawalony, ale jutro mam wolne, więc w ciągu dnia wam to wrzucę. Także poczekajcie cierpliwie i w ten sam dzień jak ten vlog leci, to będzie. No, dobra, lecę, zestreczuję się, no niekoniecznie streczuję, poroluję się po prostu i lecimy z treningiem. Lulu.
Siemano, dobra. Rowerek zaczęty, brzuch skończony, stretching plus... Jednak był stretching plus rolowanie zrobione. Teraz, jak obiecałem, robię rowerek. Będziemy tutaj pedałowali. Z pół godziny. Wierzycie na słowo lub nie. Nie do tego nagrywał, bo potrzebuję mieć telefon na Twitcha. Polecam wam wbić do Galineos, jak chcecie rozrywki. Ale nie róbcie tego co on, bo to jest uzależnienie i nie polecam, ale żeby dla rozrywki zobaczyć, co on tam robi, to możecie wejść. Na Twitchu oczywiście. No ja idę go oglądać, idę jeździć, zasuwać 30 według rowerka, 30 km na godzinę. Minimum pół godziny, zobaczę, jak mi to pójdzie. Jest późno, więc nie chcę tutaj rodziny wkurzać. A już powiedziałem, że będę jeździł, może aż tak to nie będzie ich frustrować. Zobaczymy. Trzeba formę robić, a nie powiem, trochę dzisiaj sobie pojadłem. Więc ten rowerek mi się przyda, a jutro rano wstaję i zobaczymy, co jutro zrobimy, bo mam fajne plany. Przez to, że dzisiaj sobie pozwoliłem więcej zjeść. Muszę to jakoś odrobić sportem. Więc pomyślimy jutro, jak się obudzę. Na razie jeździmy. Dam wam przebitkę i tym się z wami żegnam. Widzimy się już jutro w kolejnym daily vlogu. Na razie.
Nie no, ludzie, masakra, słuchajcie. Wybija mi 40 minuta i to gówno się zresetowało. Kuźwa. No nic. Po twarzy musicie mi zaufać, że było 40 minut. 31, od 30 do 31 tempo. Od początku najwyższe jak mogłem. Przy tych 40 minutach stoję kondycyjnie ok, ale nogi już wata się robią. Ale jeszcze bym tak z 10 minut albo 20 przy uparciu bym zrobił godzinę w sumie całą, nie? Ale już czuję, że odrętwienia na dłoniach. Bo to też kurde jest wysiłek, nie? Jeszcze speed od początku. No nic, te gówno, muszę baterię wymienić chyba. No bo co tutaj? No kurde, jest tu jakiś przycisk reset, no mogłem też przycisnąć telefonem, bo chciałem już go wziąć. No ale nic, trudno, zaufacie mi. 40 minut było, spoko, fajnie. Cardio zrobione. Widzimy się już jutro w kolejnym daily vlożku. I tak zakończam dzień, jest godzina 10:30, idę to szybko obrobić. Wstawię muzyczkę tylko, przyspieszę co nieco. No i kurde, widzimy się rano. Na razie.